Damian Ukeje. Wygrałeś. Natalia Sikora!
And the bass just.
Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started.
Chociaż raz sobą bądź na tyle, by pokazać, na co cię stać. Chociaż raz pozwól mi usłyszeć, że zależy ci właśnie na mnie.
Szczególne jest to, że przegrać w The Voice of Poland to nie jest żaden wstyd, bo śpiewają tutaj naprawdę fantastyczni wokaliści, doświadczeni, którzy wiedzą, po co są na scenie i znają swój określony cel. I no nie ma wstydu, no, <laughs> jak się to ogląda, naprawdę, jest fajnie, miło. Ja na przykład oglądając The Voice of Poland miałam takie wrażenie, jakbym sobie po prostu oglądała jakiś koncert, dobry koncert, więc to chyba jest najlepsza, że tak powiem, opinia, jaką mogę powiedzieć.
Turn down these voices inside my head, and morning will come, and I'll do what's right. Just give me till then to give up this fight.
To mój ulubiony format, jeżeli chodzi o wszystkie talent show, tak, zdecydowanie najlepsi wokaliści, fajna produkcja, jeżeli chodzi o całą stronę też zaplecze, jeżeli chodzi o taniec, o to, co się dzieje na scenie również, jeżeli chodzi o trenerów, profesjonalnie wszystko się odbywa.
Ten program jest jakiś taki inny, wydaje mi się, ponieważ stawiają głównie na wokal, więc już przez parę lat ćwiczę ten swój warsztat, pomyślałam, że warto spróbować.
Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Yeah.